Dobra, siema ziomy. Patrzcie na kamperka. Muszę nagrywać dużo filmików, ale cholera, nie mam internetu, żeby to wrzucać. Patrzcie, jak sobie ludzie żyją. Winogrowo, piwko. I mówią mi, że przed chwilą pojechał traktor i tak zawiało, że tam i tutaj zwiało daszek. Po prostu zwiało daszek. I w ogóle wiecie, że ten malutki kamperek, odsunę się, żebyście zobaczyli, jak on jest mały. Ducato, też miałem takiego, tylko że większego. Wyobraźcie sobie, że on ma potężny prysznic w środku. A tamte boksy do góry, gościu powiedział, że mi da. A patrzcie, jaki ma boks z tyłu. Amerykański. Olbrzym, co? I patrzcie, jakie naklejki wszędzie. Cudowny kamperek. Postaram się do dzisiaj wrzucić. Jeszcze wam pokażę ostatni rarytas. Bez twarzy. Patrzcie, kto tu jest. Bulldog amerykański. Jak ma na imię ten bulldog?
Tuptuś.
Tuptuś! Ale nie oryginalnie. Ile ma lat?
8,5.
Ile jeszcze pożyje? 8,5? To dużo. Jak na Tuptusia.
Zależy, kiedy będzie obiad albo pasztet.
Zależy, ile jeszcze tu będziemy siedzieli.
O, opowiem wam. A znacie przepis na pasztet zajęczy i kończę filmik?
Ja znam.
Znasz? Kuźwa, a wy znacie?
Ja robiłam.
Pasztecik dobry.
Znacie przepis na pasztet zajęczy czy nie?
Dobry, tylko trzeba śruty powyjmować z zająca.
To jednak nie znacie się. Opowiem wam przepis na pasztet zajęczy.
Ja robiłam ogólnie z królika.
Chcecie? Tuptuś. Opowiem ci przepis na pasztet zajęczy. Idziecie na imprezę. Wyrywacie największy pasztet. Kładziecie na stole. I ruchacie, aż pasztet zajęczy. <laughs> Dobry, ładny kamperek.